Dzień dobry. Krążymy w poszukiwaniu kawiarni, która oferuje ciastka.
Nie, to w tamtą stronę.
To inną. Natomiast pokażę wam to, bo nie ma tego jak lepiej opisać. Idziecie sobie ulicą. A tu gęś. Na relaksie. My w lewo. Tak to wygląda. Że tu często jakieś zwierzaki po ulicy chodzą. Ciężko jest. Pierwsza kawiarnia, którą znalazłem, okazało się, że poza świątecznymi piernikami nie ma nic. A i tak nikogo w środku nie było. W drugiej była tylko kawa i owoce i patrzę, cementował podest.
Tu jakieś znalazłam, ale to mówię, to jest w tamtą stronę.
Zaraz to przejdę. W poszukiwaniu kawiarni zbłądziliśmy w takie oto uliczki. I już dawno nie chodziliśmy po takich uliczkach bez turystów. Więc udało nam się dotrzeć w takie miejsce znowu. I co, szukamy dobrej kawy, jakiejś słodyczy. Okej. Zobaczmy, co nam Ewa znalazła. Okej. Wygląda ślicznie. Klimatycznie. Czy będzie kawka, czy będą ciacha?
Bardzo lubię.
W tej ładnej scenerii będziemy oto pałaszować tiramisu. Niełatwo jest tutaj znaleźć kawiarnię, w której mają ciacha. Ewa korzysta z faktu, że ja nagrywam. Próbuję wciągnąć jak najwięcej tiramisu dla siebie.
Nieprawda. Ale zupełnie inny niż tiramisu, które nie znamy.
Lepsze, gorsze.
Inny.
W ogrodowym, szklarniowym klimacie taki lokalik. Wszędzie doniczki, zieleń. Trochę cegły.
Bo to jest pianka. No wiadomo, że tutaj nie ma ani mascarpone, ani nic takiego, więc to jest pianka. Jest biszkopt i pianka.
Chyba będziemy musieli wziąć po jednym na głowę jednak.
No nie, ale to będzie finito dla mnie.
Tak się naszukaliśmy ciasta, bo miałaś ochotę i zjesz kilka łyżek.
Ja chciałam z kremem, a to
Nie dogodzisz.
Jedzenie tutaj ciasta to jest.
Więc tak, no szukaliśmy się trochę ciacha. W ogóle jakiegoś ciacha. I jest ciężko.
Mhm.
To tiramisu też nie jest takim typowym tiramisu. Znaczy, biszkopty są w środku normalnie, ale zalane są taką jakby masą żelatynową, taką pianką właśnie. No okej, smakowo jest fajne.
Jak środek ptasiego mleczka.
Tak, o. O.
Jakby był biszkopt przekładany masą od ptasiego mleczka.
Trochę tak. No ale tu chyba kwestie właśnie mleka, temperatury. Nie wiemy też, jak sobie lokalni mieszkańcy radzą w ogóle z nabiałem, bo za dużo nabiału tutaj nigdzie nie ma. Kupiłem nawet napój mleczny bananowy i wyobraźcie sobie, że mleka było tylko troszkę, a w składzie było najwięcej jabłkowego soku z dodatkiem mleka i odrobiną banana.
I woda.
<clears throat> I woda, tak. Także taki dziwny napój. Także na nabiał nie liczcie ogólnie tutaj w Azji za bardzo. Chyba że sobie sami krowę wydoicie.
Trzeba by było zobaczyć jeszcze, co tutaj pani z herbatek ma, bo tam widziałam, że oferta herbatkowa też była bardzo dobra.
No, widzisz.
A tą herbatkę, co nam pani dała, też dobra, bo nie jest to ta herbata, którą my tak wszędzie pijemy, myśląc, że jest herbatą z kukurydzy, a ona jest z żeńszenia.
Natomiast... Ale tam w kubańskiej była kukurydziana.
Tamta była kukurydziana, tak nam mówili, no w Laosie.
Ogólnie mają tu mnóstwo herbat.
A to jest jaśminowa zielona pyszna.
Z lodem jest świetna, no. Kawusia jeszcze nie piłem, ale przypuszczam, że też będzie dobra, bo tak jak lubię, już ścieka po szklaneczce.
No, jest typowo taka właśnie wietnamska.
Jest, no ekstra. No, to wracamy do jedzenia i kawusi. Jak już zauważyliście, mam na głowie kaczy kuper, ale o tym opowiem za chwilę. Natomiast jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Amerykańska restauracja Dinner 66 w Wietnamie. W każdym razie knajpka wygląda bardzo autentycznie, jak z amerykańskiego teledysku.
Tak, ale jest ślicznie.
Panie są tu ubrane wszystkie w groszkowe sukienki.
Jest neon
Neonik, Statua Wolności, czerwone kanapy, ketchup i musztarda.
musztarda i barbecue.
Musztarda, coś czego tutaj się nie spotyka.
No i nawet tabasco.
Także wygląda spoko. Można sobie zamówić szejka, można sobie zamówić kawusie. Jest też cały wybór fryteczek, burgerów, chili dogów,
I jak tak długo szukaliśmy kawy i ciastka, to zgadnijcie, co to jest. Nie dość, że jest kawa taka amerykańska, wiecie, z przelewą, my lubimy.
kawa i ciastka.
To jest apple pie.
Jest też American pasta, czyli właściwie całkiem dobrze pisane, bo są to te amerykańskie podejścia do włoskiego makaronu.
Mhm.
Jest też po prostu schabowy z ziemniakami i suróweczką. No, menu tutaj z fasolką.
Nie surówką, z fasolką.
Menu to tutaj nagrywam, żebyście mogli sobie spokojnie podejrzeć. No i ostatnio Ewa narzekała na brak domowych smaków, a znaleźliśmy amerykańską restaurację w Da Nang i
Mam sos pieczeniowy nawet.
ja mam chili doga z serkiem, sosem chili, kiełbachą. Natomiast Ewa wzięła sobie wieprzowego kotlecika w panierce.
No tam kotlecik.
Schabowy po prostu. Z ziemniaczkami i zieloną fasolką. Dodatkowo jeszcze sosik. To jest Ewa. Jest ok? Jest cisza i objada się ziemniakami, czyli jest ok. Mhm. Dźgnęłaś tą fasolkę tak po prostu dla zasady, czy gdzieś tu
Nie, chciałam wziąć, ale potem stwierdziłem, że wrócę do ziemniaka. Chyba fasolka.
ziemniaczki smakują jak ziemniaczki?
Ale miękki.
Chrupie.
Pokuszczyk.
Opuszczyk?
Mhm.
Opuszczyk.
O!
Dobrze. Patrzcie na tą radość na twarzy. Ewa? Smaczne jedzonko.
On jest słony i ma pieprz.
Zamiast trawy cytrynowej.
<laughs> Ale jest tak miękkie, ma tak chrupiącą panierkę. Ma jakieś troszeczkę płatków chili tutaj, ale moja mama jak robi kotlety schabowe, to je papryką też posypuje, więc dla mnie to jest...
Wkroisz mi taki mały kawałeczek na testu.
Aha.
Ładnie wygląda, soczyście.
Mhm. Okej, ci następny.
Oho. No zjedz, zjedz. No tak?
Ale taki jest naprawdę... Jakby jeszcze była groszek z marchewką.
Ale zielona fasolka szparagowa nie jest złym dodatkiem. No powiem wam, tak radosnej Ewy przy jedzeniu dawno nie widziałem. Ale tak, jest po prostu schabowy.
Nie.
No jest schabowy. Nie jest taki rozbity, ale jest schabowy w panierce.
Znaczy nie no, to jest jakiś taki kawał świniaka jakiegoś, ale...
Z ziemniaczkami, z fasolką. Z sosem takim pieczeniowym pewnie.
On akurat mógłby być bardziej słony. Ziemniaki.
Nie ma soli? Sól zamiast sosu sojowego. Tak, Ewa przeżywała kryzys jedzeniowy dziś rano. A tutaj nagle taka niespodzianka.
Jeszcze pierogi i będzie git.
Znaleźliśmy knajpę, gdzie są pierogi tylko. Ale są pielmeni, są pierogi z kapustą. Jest barszcz czerwony, tani schłodzony napój, tania schłodzona substancja.
Gołąb.
Widzieliśmy gołąbki.
Mam pytanie. Czy u was w domu je się pierogi z kapustą ze śmietaną? Albo gołąbki z sosem pomidorowym i ze śmietaną? Bo u mnie nie, a tutaj właśnie widzieliśmy, że tak się to podaje. Więc może w którychś rejonach tak robią. Dajcie nam znać tam na dole. Ziemia.
<laughs> Powiem wam, spróbowałbym swojego, ale Ewa tak rozkosznie wygląda. Ciesząc się tak tym kotlecikiem, że chyba pozwolę wam również nacieszyć się tym widokiem przez chwilę.
Ach, chrupie.
Dobra, chyba trzeba zabrać się za tego jegomościa.
Jezu, no naprawdę, w końcu jest kotlet. Bez żadnych tych ich przypraw, które naprawdę lubię, ale już jest sól i pieprz. I trochę chili, ale dla mnie to super. Ziemniaków mogli dać więcej.
Może można domówić.
Dobra.
Nie wiem, czy będę się aż tak ekscytował jak Ewa. Natomiast hot dog wygląda naprawdę fantastycznie.
To się błyszczy.
Błyszczy się, jest... O, jest jeszcze cieplutki. Widzę, że to jest ta ich parówka, bo ona ma taką... <laughs> taką skórkę tutaj.
No. Ale chrupnęła normalnie, a nie tak jak te ich parówki, które nie chrupią.
Dobra parówka. Dobra, na razie wiem, że parówka jest dobra, bo niewiele więcej złapałem w tym pierwszym gryzie. Ale jest okej.
No, pachnie jak parówka. Z wody.
Tak, słuchajcie.
Ale sera coś czuć.
Czuć go też w smaku. Zdecydowanie, jak jesteście w Wietnamie, jesteście w podróży i brakuje wam regionalnych smaków, to Ewy kotlecik jest super. A ja wiem, że musimy tu wrócić, żeby spróbować tego chili, jako chili.
Okej.
Parówka jest spoko, jest bardzo soczysta, jest cieplutka jeszcze w środku, mimo że już trochę stała. Buła jest super, jest maślana. Nie jest chrupiąca, ale też nie tak była zaprojektowana, żeby była chrupiąca.
Chcesz tam środek pokazać, czy...
No zaraz wyrównam, bo chętnie pokażę środek.
Ten twój dzióbek wygląda tak...
Z jednej strony mogłaby chrupać, a z drugiej strony nie robi takiego bałaganu dzięki temu, że jest mięciutka, puszysta bułka. Ale to chili czuć normalnie, że jest tak przyprawione, jak powinno być. Ewidentnie czuć tutaj
Kumin.
czuć, że jest kminkowe. Czuć, że jest przyprawione tak, jak powinno być przyprawione chili, że to nie jest azjatycka wersja chili. Smakuje bardzo mięśnie, smakuje bardzo, bardzo meksykańsko, bardzo teksańsko pewnie nawet bardziej. Do tego wszystko ładnie pachnie, jest delikatnie posypane kolendrą. Smaki ze sobą idealnie grają, więc jeżeli lubicie chili, prawdopodobnie ten hot dog wam podejdzie, a ja zdecydowanie wrócę tu jeszcze, żeby spróbować samego chili, bo jest pyszne.
No, czyli jest też w takosach na śniadanko. No. Tak, naprawdę fajnie to wygląda. Wszystko się tutaj zgadza. Ale jeszcze, bo pewnie zastanawiacie się, jak to jest, że nagle Szymon wygląda kilka lat młodziej. Dlaczego jego buzia jest taka gładka i błyszcząca? Gdyż Szymon wybrał się do fryzjera.
O tym opowiemy za chwilkę, jak wyjdziemy z knajpki.
No ale tutaj idealnie widać jaka, proszę bardzo, proszę bardzo. Szymon pierwszy raz doświadczył, żeby mu ktoś pukał kamieniem w czoło. Ale tak, opowiemy wam potem jeszcze przy innym świetle, co się wydarzyło.
Przede wszystkim ja opowiem, bo Ewa nie widziała. Dobra parówka, świetne chili, prawdziwy ser, maślana buła. Naprawdę knajpa jest bardzo spójna. Wizualnie jest ewidentnie w stylu amerykańskim od początku do końca. Dekoracje są spoko, jedzenie jest bardzo fajne, menu jest idealnie zrobione tak, jak powinno wyglądać. Można sobie nawet banana split na deser zamówić. I na śniadanie, jak zamówicie kawkę, jest przelew i pani chodzi do lewa. Jak na amerykańskich filmach. Kto by pomyślał, że najbliżej rasowej amerykańskiej knajpy znajdziemy się w Wietnamie. I jesteśmy tylko 9 km od starego radaru amerykańskiego z czasów wojny. Zjadamy i zwiedzamy. Fakty o jedzeniu i o historii. Ziomek w szlafroku.
Bałwany, Mikołaje. Tak właśnie w tym Da Nang życie sobie płynie. Ewa, jak dzisiejszy dzień?
Kotlet.
Kotlet. Ewa zjadła kotleta z ziemniakami i fasolką, więc dzień udany.
Tak. Wolałabym nie z fasolką, ale to już trudno.
Mogłaś oddać fasolkę, jak nie lubisz. No, my tym pięknym widokiem. Ludzie dzisiaj się kąpią w ogóle.
Jak mówiłam, Szymon, jest wieczór. To jest kąpiel przed spaniem. Aż się zacznę znowu tarzać w tym piachu, nacierać się tym piachem.
Może tak być.
Głowę się natrą tym.
Ziomek w szlafroku chyba się speszył i se poszedł.
Po co do hotelu? On już się wykąpał.
Co, my idziemy spacerkiem nad morzem. Zobaczymy, może coś jeszcze dzisiaj się porobi.
Napis.
Napisy do filmu? Potrzebujecie napisów? Dajcie znać, czy się przydają te napisy.
Ta pani w pełnym ubraniu biega w wodzie.
No.
O, a tu jest sesja zdjęciowa tych, co nas wczoraj w piżamach mijali. Cała rodzina. To teraz tylko dwie osoby są.
Z jednej zasłony mają ciuchy wszyscy uszyte, no. No, my idziemy robić napisy. Dajcie znać, czy chcecie więcej napisów. I koniecznie co zróbcie? Dobrze wiecie. Kliknijcie subskrypcję. Klikaj subskrypcję, człowieku, bo przegapisz odcinek. No, więc poszedłem do fryzjera. Bo zapomniałem wam opowiedzieć tę historię. Poszedłem do fryzjera. Obok tej kawiarni mieliśmy jakiś zakład barberów. Patrzę na Google'ach. Okej, strzygą tam Europejczyków, więc nie zrobią mi tego takiego garnka, jak tutaj się Chińczycy głównie tną. I koleś się mnie pyta, jakie kombo chcę. No ja, że po prostu strzyżenie. Okej, kombo numer 1. No mówię, dobra, może być kombo numer 1. Koleś mnie ostrzygł, sobie śpiewał przy tym, w ogóle taki chillowany był. Ale obstrzygł mnie. I potem mnie pchnął do drugiego pokoju, gdzie mnie położyli na łóżko, przyszła dziewczynka i mnie generalnie napieniła mi tą głowę. Myślę sobie, dobra, no z myciem, nie? Napieniła mi tą głowę. Umyła mi twarz, głowę. Potem mi twarz popryskała jakimś dziwnym czymś. Wyciągnęła taki mały odkurzacz. Takim małym odkurzaczem po całej twarzy mi powysysała ten płyn, który mnie popryskała. Potem znowu poszło jakieś mydło, wymasowała mi twarz, nos, uszy.
Generalnie to wszystko potem jeszcze raz zmyła, spłukała. No i beka. Myślę sobie, beka. Po czym nasmarowała ręce, zaczęła mi masować karki. Ja jestem kawał chłopa, ona jest tycia, a przerzucała mnie po prostu jakbym był leciutki, więc ja nie wiem, co ona w tych łapach za siłę ma. Powyginała mi ten kark. Nawet nie wiedziałem, że on się wygina w taki sposób. Po czym generalnie jeszcze raz mnie umyła i wyciągnęła jakieś kamienie rozgrzane, które mi położyła na oczach w ogóle, przyłożyła mi do czoła, do uszu i kilka razy taki zabieg powtórzyła. <laughs> Potem przyłożyła mi ten kamień do czubka głowy, stuknęła tym drugim, jeszcze w dwóch miejscach głowy. Generalnie nie wiem, czy to coś zrobiło. Na koniec mnie wyprostowała, sprzedała mi kilka dobrze wymierzonych lep prosto w plecy. Już nie byłem w stanie się powstrzymać, zacząłem się brechtać. Ja powiedziała, że ready. Powiem wam, wyszedłem odprężony. Ewa mówi, że po twarzy widać. Nie wiem, widać? Nie widać? Nie wiem. Chyba widać. Jakiś taki młodszy jestem. Fryzura na kaczy Cooper też nie najgorsza. I teraz najlepszy patent. Całość, kombo numer 1. A było wliczone też golenie brody, ale akurat przyciąłem się wcześniej, więc niespecjalnie było tutaj co golić. Może by mi troszeczkę wymodelował, ale tyle. Ze strzyżeniem brody w razie czego. I włosy wykańczał brzytwą. Nowiutką żyletkę oczywiście założył. Po wszystkim też zdezynfekował mi skórę. Zgadnijcie, ile kosztowało takie coś. Stówkę. 100 tysięcy dongów. 17 zł. 17 zł. No i jak tu potem wrócić do Europy i się przyzwyczaić do naszych europejskich cen? I z tą myślą was zostawię.